Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Dzisiaj w andrzejkowym odcinku specjalnym. Patrycja przygotowuje się na andrzejkową imprezę, a my jej w tym oczywiście pomożemy. Andrzejkowe party nie może obejść się bez czegoś pysznego. A może warto spróbować sushi? Docenimy zalety olejku herbacianego stosowanego w kosmetykach Tebamol. O magicznym klimacie wróżb andrzejkowych porozmawiamy z wróżką Izabelą. Zapraszamy! Każda kobieta jest piękna, ale nie każda potrafi wydobyć cały swój urok. I w tym właśnie pomagamy my, razem z profesjonalistami, którzy na swojej pracy znają się doskonale. A więc poznajcie Patrycję. Ma 36 lat i można śmiało powiedzieć, że pracuje na dwa etaty. Oprócz pracy w firmie wychowuje także sama swojego synka, ponieważ chciałaby w końcu troszkę odpocząć od codzienności i wybiera się na andrzejkową imprezę, postanowiliśmy przy okazji pomóc jej w przygotowaniach.
Każdy moment jest dobry, by o siebie zadbać. Każdy moment jest idealny do tego, by kobieta postanowiła, że chce wyglądać lepiej, chce wyglądać piękniej, a ponieważ macie taką możliwość i my, czyli program Być Kobietą, oferujemy Wam takie metamorfozy, to warto do nas się zgłosić. Jest z nami Patrycja. Udało mi się Patrycję wyłowić. Bardzo zabiegana, bardzo zapracowana mama, przede wszystkim z wielką ilością spraw na głowie, ale w końcu udało się i Patrycja, czeka Cię naprawdę wielka metamorfoza. Czy jesteś gotowa?
Oczywiście, że jestem gotowa i bardzo chciałam sobie podarować taką odrobinę luksusu w tym codziennym zagonieniu. Także no, emocje duże.
Termin idealny, no bo Andrzejki, impreza andrzejkowa czeka na Ciebie też, bo wiem, że się wybierasz. Dobrze, to w takim razie powiedz mi, czy Ty zawsze wyglądałaś tak jak teraz, to znaczy te włosy blond, dłuższe, taka spokojna, słowiańska uroda?
Nie, były takie okresy, że dokonywałam drastycznych zmian, natomiast tak jak widać to teraz, trwa to już dosyć długi okres i coś trzeba by było zmienić. No a jest świetna okazja, bo zbliżają się Andrzejki, także...
Wiem także, że jesteś samotną mamą, sama wychowujesz swoje dziecko, więc tych obowiązków masz tak naprawdę razy dwa. Ty masz czas w ogóle się rano pomalować?
No, trudno jest zdążyć do pracy, a co dopiero <laughs> zrobić taki naprawdę porządny makijaż, czy zadbać o fryzurę. Także dzisiaj zamierzam to wykorzystać.
A jesteś gotowa na to, co się będzie z tobą działo?
No, myślę, że tak. Nie mogę się doczekać już tych zmian i efektu.
Ja bardzo się cieszę, że ty jesteś taka odważna, bo na pewno będziemy zmieniać włosy, będziemy robić ci makijaż, będziemy także wybielać zęby, także ten uśmiech będzie jeszcze piękniejszy. No bo drodzy Państwo, Patrycja jest przepiękną kobietą, a tutaj w studio Q10 my to jeszcze bardziej wydobędziemy. No i myślę, że ten efekt końcowy będzie zniewalający. Ja już nie mogę się doczekać.
Ja również.
Patrycja, ja ci już nie przeszkadzam. Ty w takim razie uciekasz do naszych specjalistów, a ja będę się razem z kamerą i z Państwem bacznie przyglądać temu, co tutaj będzie się działo.
Patrycję zaprosiliśmy do Centrum Urody i Medycyny Estetycznej Q10 w Chorzowie, która jest w pełni nowoczesnym i kompleksowym centrum, gdzie można skorzystać z pełnej gamy profesjonalnych zabiegów. Na początku zaprosimy Patrycję na zabieg Refirm.
Pierwszy zabieg, w którym pomożemy, czy rozpoczniemy całą metamorfozę, będzie to zabieg laserowy. Jest to zabieg z użyciem szerokiego spektrum światła i fali radiowej, który pomoże Pani Patrycji, czy pomożemy Pani Patrycji wyprostować delikatnie bruzdy wargowo-nosowe i skorygować kształt żuchwy, która jest tutaj już jędrna i ta skóra stanie się po zabiegu momentalnie elastyczna.
Jak długo trwa taki zabieg?
Ten zabieg trwa około 40 minut.
W takim razie 40 minut będzie bolało?
Nie, zupełnie. Zabieg jest bezbolesny, powiedziałam nawet przyjemny.
To w takim razie 40 minut przyjemności zostawimy Patrycji, no i zostawiamy oczywiście pod czujnym okiem pani.
Zabieg ten należy do grupy zabiegów lunchowych, co oznacza, że natychmiast po nim można wrócić do codziennego trybu zajęć. Tuż po laserze oddajemy Patrycję w ręce kolejnego specjalisty. Czas na konkretne nawilżenie.
Czas na zabieg gwiazd, hydradermabrazja. Dlaczego zabieg gwiazd? Podobno one z wielką przyjemnością przed każdą wielką galą oddają się i poddają się temu zabiegowi. Dzisiaj naszą gwiazdą jest Patrycja. No i ona dzisiaj będzie poddawana temu zabiegowi hydradermabrazji. Na czym polega ten zabieg?
Ten zabieg polega na złuszczaniu zrogowacałego naskórka. Następnie za pomocą takiej specjalnej końcówki wtłaczamy kwas hialuronowy. Dzięki temu skóra jest odświeżona, dobrze nawilżona, jest wyrównany koloryt skóry.
Efekt widoczny jest od razu?
Jak najbardziej.
O, czyli nie trzeba czekać tak naprawdę.
Skóra jest gładka, pani sobie nawet po zabiegu zobaczy, że jest zupełnie taka świeża, odświeżona, zupełnie inna w dotyku, milsza.
Jak długo musimy leżeć podczas zabiegu? Jak długo trwa zabieg?
Do 40 minut. Później zawsze nakładamy taką maskę na twarz napinającą, ujędrniającą. Także zabieg jest króciutki i efektowny.
Zabieg i bezbolesny?
I bezbolesny.
<laughs> Czyli kolejna dobra informacja dzisiaj dla Patrycji również. No to czas na zabieg. Nie przeszkadzamy, nie gadamy więcej, tylko proszę bardzo zająć się naszą gwiazdą.
To nie koniec zmian, którym poddajemy Patrycję, ale teraz zapraszamy Was do restauracji Origami, by skosztować sushi.
Sushi to potrawa japońska złożona z gotowanego ryżu zaprawionego octem ryżowym oraz najróżniejszych dodatków w postaci przeważnie surowych owoców morza, wodorostów nori, kawałków ryb, warzyw, grzybów czy jajek. W Polsce sushi zadomowiło się już od jakiegoś czasu, co przekonuje, że jesteśmy ciekawi smaków innych niż nasze tradycyjne polskie dania. My postanowiliśmy Was przekonać, że to rewelacyjny pomysł na przekąskę podczas imprezy andrzejkowej. Restauracja Origami to idealne miejsce dla ludzi lubiących sushi, ale także dla tych, którzy chcieliby spróbować innych potraw kuchni japońskiej lub po prostu napić się dobrej kawy i zjeść deser. Tutaj sushi przygotowują najlepsi sushi masterzy na oczach klientów. Prawdziwą atrakcję stanowi możliwość zjedzenia sushi prosto z płynącej po barze łódeczki.
Jakie są rodzaje sushi i jakie składniki używamy do jego robienia?
Znaczy tak, sushi ogólnie to jest ryż zaprawiany octem ryżowym. To jest właśnie główna baza do całego sushi. Później są takie dodatkowe składniki, na przykład typowo japońskie, na przykład jak glony nori, tam wasabi, imbir marynowany, na przykład jak mamy tutaj tykwę i parę takich, co my używamy też w polskiej kuchni, mianowicie por, ogórek, nawet papryka się da.
No dobrze, to z Pana doświadczenia, Panie Michale, które składniki lubimy najbardziej, my Polacy?
Są to właśnie takie typowe, na przykład łosoś, majonez na przykład, por, taki standard to jest.
Aha, czyli jednak do tego. A ten majonez to taki nasz dodatek, czy...
Znaczy taki, to jest japoński dodatek też. Tak, tylko że oni takiego mniej tłusty jest ten majonez japoński.
A dlaczego tak ważne jest przygotowywanie składników świeżych tutaj na oczach klienta?
No bo jednak to jest sushi, to jest surowa ryba. To musi być świeża, pierwsza jakość, żeby po pierwsze nie otruć nikogo i żeby też miał smak.
Dobrze, to w takim razie czas, żebym skosztowała sushi. Co najpierw muszę zrobić? Od czego mam zacząć?
Dobra, więc tak. Podstawą jest też jeszcze sos sojowy.
Mhm.
Trzeba sobie go tak, nalewamy sobie go do miseczki.
Tak.
Można też dodać wasabi do tego sosu, ale
Mhm. No właśnie i pytanie, czy my jemy pałeczkami czy palcami?
niekoniecznie. Tak.
Bo wiem, że...
Można i palcami, i pałeczkami. To jest wszędzie tolerowane albo pałeczkami, albo palcami.
Okej. Dobrze, to ja w takim razie moje pierwsze sushi zjem palcami, dobrze?
Oczywiście. A ja potem nauczę, tak.
<laughs> A potem będę się uczyć jeść pałeczkami. Dobra, to w takim razie teraz tak. Biorę sushi i co teraz?
Maczamy lekko, delikatnie w sosie sojowym, ale nie za dużo, żeby ryż nie nasiąknął tym sosem.
Mhm. Mam nadzieję, że jest dobrze.
I cały kawałek na raz do buzi.
Cały, tak?
Tak.
No to jemy.
Kuchnia japońska bardzo przypadła nam do gustu, dlatego do restauracji Origami jeszcze dzisiaj wrócimy.
Sprawdźmy teraz, jak przebiega metamorfoza Patrycji.
Pani doktor, kiedy możemy zacząć stosować botoks?
Zabieg toksyną botulinową służy nam do korekty zmarszczek mimicznych. I możemy tutaj zarówno u osób profilaktycznie stosować toksynę botulinową, jeżeli widzimy, że jest takowa tendencja do zmarszczek mimicznych, czyli że zmarszczki są w czasie dynamiki, w czasie marszczenia, lub u osób, u których te zmarszczki są już utrwalone, czyli są one już statyczne i nie wykonuje pacjent żadnej mimiki, a my widzimy, że zmarszczki są między brwiami, są zmarszczki poziome czoła.
A to jest bezpieczny zabieg.
Zabieg jest bezpieczny, ale zawsze trzeba pamiętać, że jest to zabieg medyczny, czyli trzeba zapewnić pewien schemat leczenia. Musi być dobry preparat, dobre wskazania, w dobrym miejscu zrobiony zabieg. Jeżeli trzymamy się pewnych zasad, to jest to zabieg bezpieczny.
To w takim razie spójrzmy na Patrycję. Co tutaj będzie się działo? Gdzie pani zastosuje ten zabieg?
Czy ja bym mogła prosić, żeby pani się zrobiła groźna, czyli zmarszczyła brwi? Widzimy tu pewną tendencję do zmarszczki między brwiami, która już tutaj nam się zarysowywuje, czyli jest już utrwalona i poprzez blokadę mięśni marszczących brwi my całkowicie wygładzimy tą zmarszczkę i nie dopuścimy do pogłębiania tej zmarszczki. Proszę brwi dać do góry. Tu tak samo widzimy, że są zmarszczki poziome czoła, które częściowo już są dynamiczne, statyczne, utrwalone, a tutaj nam powstają w czasie marszczenia. Czyli tak samo można podać toksynę botulinową w mięsień czołowy, który nam unieruchomi, toksyna botulinowa unieruchomi nam ten mięsień i w tym momencie następuje wygłodzenie zmarszczek poziomych czoła. Jeszcze bym prosiła o taki mocny uśmiech, nienaturalny, mocniej. To jest takie delikatne zmarszczki zewnętrznego kąta oka, ale na razie bym u Pani to zostawiła.
Mamy dla Patrycji jeszcze jedną niespodziankę. Ponieważ piękny uśmiech jest niewątpliwą ozdobą, my postaramy się, by Patrycja nie przestawała się uśmiechać.
Nasza metamorfoza trwa, a mi osobiście bardzo zależy, żeby Patrycja, jak już zobaczy efekt końcowy, mogła się bardzo szeroko i pięknie uśmiechać, niczym gwiazda filmowa. No a co trzeba zrobić, żeby uśmiechać się jak gwiazda filmowa? Trzeba mieć piękne białe zęby, więc czas na wybielanie zębów. Na czym polega ta metoda?
Będziemy tutaj wybielać zęby metodą Pure Light. Jest to metoda wybielania kosmetyczna, niedentystyczna, także zupełnie, zupełnie bezpieczna. Uzyskamy tutaj efekt świeżo wyglądającego uśmiechu. Przywrócimy Pani naturalnie białe zęby.
A ile czasu musimy sobie zarezerwować na taki zabieg?
Podczas jednego zabiegu jest to sesja 3 razy po 20 minut.
Czyli tak naprawdę bardzo niewiele, a wychodzimy od razu z efektem.
Od razu.
O tym, że sushi jest przepyszne, już wiem, przekonałam się osobiście. Natomiast Pani Magdo, co podajemy do sushi do picia?
Więc tak, do sushi możemy podać wino czoje. Jest to wino śliwkowe japońskie. Super sprawa, podaje się to z kruszonym lodem.
To ja kosztuję.
Jest naprawdę przepyszne, lekko słodkawy smak. Oczywiście jak najbardziej różne rodzaje herbatki, tak? Jaśminowa, czekolada z chili, super, naprawdę rewelacyjnie się komponują ze smakami sushi. Oraz dla bardziej już, że tak powiem, zagorzałych miłośników sushi i mocniejszego alkoholu możemy podać sake.
O proszę, czyli wiemy już z czym pić, co pić do sushi, ale ja wiem, że u Was w restauracji niekoniecznie są tylko te specjały japońskiej kuchni. Co jeszcze można u Was zjeść?
Tak więc nasza restauracja, że tak powiem, jest też przygotowana na polskiego klienta, tak? Bo nie oszukujmy się, nie jesteśmy w Japonii, <laughs> tylko w Dąbrowie Górniczej, więc jak najbardziej otwarcie wychodzimy do klienta. Mamy również kuchnię ciepłą, bardzo fajnie rozbudowaną, więc można zjeść sobie typowe dania na ciepło, w postaci łososia, w postaci nawet kurczaka, tak więc nie jest to typowa restauracja tylko dla smakoszów sushi.
A teraz zapraszam Was do Australii.
Jak wyglądało kiedyś zastosowanie drzewa herbacianego w kosmetyce, a jak wygląda to teraz?
Liście z drzewa herbacianego znane są od wieków przez ludność, rdzenną ludność Australii, Aborygenów. Odwar z liści drzewa herbacianego wykorzystywany był już od samego początku. Wiemy, że miało to doskonałe zastosowanie antybakteryjne, antyseptyczne, bardzo dobrze goiło rany, dlatego od wieków w zasadzie liście z drzewa herbacianego były przez ludzi wykorzystywane. Natomiast czysty olejek został wydestylowany dopiero na początku XX wieku. Wówczas stał się sławny na cały świat z racji tego, że ma on doskonałe działanie właśnie antybakteryjne. Zresztą czysty olejek z drzewa herbacianego, nie wiem czy Państwo wiedzą, jest składnikiem prawie wszystkich kosmetyków antytrądzikowych, ponieważ ma on doskonałe działanie właśnie oczyszczające. Ponadto, ciekawostka, drzewo herbaciane, drodzy Państwo, nigdy nie choruje na grzyby. To też zaczęto powoli, powoli stosować również czysty olejek z drzewa herbacianego do leczenia grzybicy stóp, do różnego rodzaju grzybic, również skóry głowy, ale przede wszystkim do grzybicy stóp. Więc zastosowanie drzewa herbacianego w kosmetyce jest niezwykle szerokie, bardzo szerokie. My produkujemy serię kosmetyków, którym olejek z drzewa herbacianego jest bazą.
Mhm.
Natomiast to jest baza, która jest uzupełniana przez dodatkowe składniki, przez naturalne wyciągi z nagietka, z żożoby, przez witaminę A plus E, czy też pantenol, które dodatkowo sprawiają, że nasze kosmetyki są również łagodne dla skóry.
Dla kogo są te kosmetyki?
Kosmetyki z drzewa herbacianego są przede wszystkim dla osób, które mają problemy skórne.
Zestaw do pielęgnacji twarzy w postaci kremu, toniku do twarzy, czy też sztyftu na wypryski doskonale nadaje się do pielęgnacji skóry trądzikowej. Nasze kosmetyki również służą do pielęgnacji skóry całego ciała. Mamy doskonały balsam do ciała, żel pod prysznic, czy też właśnie spray do stóp, którego podstawą jest czysty olejek z drzewa herbacianego. Doskonale zabezpiecza skórę stóp, kiedy podczas wizyt na basenie, czy też w saunie, przed grzybicą, której nie jest to miła przypadłość, a można się jej bardzo łatwo nabawić.
To są kosmetyki w 100% naturalne.
Tak, to są kosmetyki naturalne. To jest dodatkowym naszym atutem, jeśli chodzi o te kosmetyki, na pewno jest fakt, że używamy wyciągów z roślin, wyciągu z nagietka, pantenolu, witaminy A plus E w najlepszej jakości. Dodatkowo nasza fabryka, czyli producent, jest producentem również specyfików farmaceutyków. To też my przy produkcji stosujemy przede wszystkim rygory farmaceutyczne. To też kosmetyki są w 100% bezpieczne, testowane dermatologicznie, alergologicznie i przyjazne dla skóry.
Mhm. No właśnie, Pani Izabelo, kosmetyków naturalnych ostatnio tak naprawdę pojawiło się mnóstwo, ale jak poznać te, które naprawdę są naturalne, które naprawdę nie mają w swoim składzie żadnych sztucznych składników?
Przede wszystkim musi on być wolny od substancji ropopochodnych, od parafin, od parabenów i tych wszystkich substancji, które są pochodzenia sztucznego. Nasz olejek jest czystym olejkiem z drzewa herbacianego i pochodzi z Australii. Bo drodzy Państwo, kolejna ciekawostka.
Mhm.
Bardzo często olejek z drzewa herbacianego pochodzi z Chin.
O, ale w Chinach chyba drzewo herbaciane występuje, czy nie?
Nie z Australii. Występuje w formie sztucznej.
No właśnie, bo wiem, że Australia to faktycznie jest to miejsce, gdzie rośnie drzewo herbaciane.
Uprawy. Tak. Chiny, ze względu na swoją produkcję wszystkich rzeczy w zasadzie w nieograniczonych możliwościach, Chiny również założyły uprawy drzewa herbacianego.
Mhm.
I tam klimat jest nieco podobny niż w Australii, więc drzewo herbaciane rośnie owszem. Jest pozyskiwany olejek, jest destylowany i jest wysyłany do Europy, czy też do Ameryki, do wszystkich krajów w zasadzie.
Mhm.
Jest wykorzystywany w kosmetykach. Dlaczego? Bo jest tańszy.
O właśnie. A tutaj mamy oryginalny olejek z drzewa herbacianego pochodzącego z Australii. Powiedzmy to głośno i wyraźnie.
Olejek jest produkowany w Australii i jest również sprowadzany do Europy z Australii.
Mhm. Mhm.
Przychodzi w kontenerach i po prostu jest w Berlinie wykorzystywany do produkcji tychże kosmetyków.
Ale wiem, że także macie w swojej ofercie świetną rzecz, mianowicie olejek do kąpieli.
Mamy całą serię olejków do kąpieli, natomiast żel pod prysznic ma doskonałe działanie właśnie oczyszczające, co sprawia, że po uprawianiu sportu, na przykład po siłowni, czy też po dużym wysiłku fizycznym, odświeża, oczyszcza skórę i pozostawia ją miękką w zasadzie bez użycia dodatkowego balsamu.
Mhm. Czyli spokojnie możemy powiedzieć, że te kosmetyki są w 100% naturalne. Nikt nie musi przejmować się, że coś wyskoczy niepożądanego na skórze. Wręcz przeciwnie, właśnie one <laughs> to trzeba je stosować.
Powiem więcej, jak wyskoczy, to posmaruję i zniknie.
A teraz czas już na zajęcie się włosami Patrycji, które choć piękne i długie, trzeba także poddać metamorfozie.
Tutaj pani Patrycja ma ładne włosy.